Był śnieg i śniegu nie ma. Mam nadzieję, że nie ma. To, ale to nie będzie przyjemność, także... No niestety, jesteśmy, przeszliśmy kawałek. To się wydawało. A czy są ostre? Są cholernie ostre.
Każda ryba ma też swoje szanse, żeby uciekać.
Dokładnie. Ryby, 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 siemano widzowie, witajcie. dziesięć stopni na plusie, niesamowite. Jak widzieliście dwa filmy prawdopodobnie wstecz, to byliśmy na Rzemieniu, jak padał śnieg, jak było wszystko zamarznięte. Raptem mija dwa tygodnie, jedziemy tam znowu. No jest godzina wprawdzie, fakt faktem, przed pierwszą w południe, bo mamy ten okres taki świąteczny i chcemy się po prostu z chłopakami ruszyć, trochę pospinningować za pstrągiem. Ale zobacz, jaka różnica. Był śnieg i śniegu nie ma. Mam nadzieję, że nie ma. Zobaczymy, co zastaniemy na miejscu. Będzie spinning, nastawiamy się na pstrąga. Także wybornie. Będzie mniamuśniem. Zostańcie razem z nami. Z tyłu Kornel, łowca.
Witam.
Za kamerą Mikołaj.
Siema.
Lecimy. No słuchajcie, nie, nie, nie jest to tak do końca, jak sobie zaplanowaliśmy, bo jest lód, jest Stachu gospodarz tutaj. Przed chwilą pstrąga miał. Chwilę, pięć minut postoimy tu jeszcze, to jak się uda mu złowić przy nas, to będziecie, zobaczycie przynajmniej na filmie. Dwie osoby łowią w tym, w takim oczku, no tam coś tam z tamtej strony jest delikatnie odmarznięte, ale to nie będzie przyjemność, także yy, robimy jeszcze jedną próbę. Spróbujemy jeszcze na stawy cyranowskie podjechać w Mielcu, także może tam nie jest zamarznięte, nie wiem, po prostu muszę to sprawdzić. Zmieniamy miejscówkę na te stawy cyranowskie w Mielcu i wam tutaj pokażę przy okazji, jak przejeżdżam. To jest, miejscowi to nazywają Kronobyl, nie? A to jest y, Kronoszpan chyba, tak się to wymawia. Firma, która robi te płyty wiórowe. Oni te kiedyś strasznie Mielec zanieczyszczali, takie protesty były, śledziłem. Nie wiem, czy teraz się to uspokoiło, czy co, czy filtry jakieś pozakładali. No, tak jako ciekawostkę wam pokazuję, nie? I lecimy. No niestety, jesteśmy, przeszliśmy kawałek. To się wydawało, że to jest odmarznięte, ale to jest woda na lodzie, także nic z tego nie będzie. Jeszcze Mikołaj, brawo. Nogę za zamoczył. Fajnie teraz?
Nie.
Hmm. Widzicie, to jest niestety, myśleliśmy z daleka, że się da, ale się nie da. No i witajcie, kolejny dzień, z powrotem na Rzemieniu jesteśmy. Jest Mikołaj tym razem i Maciek. Nie ma Kornela z nami, odpuścił. Nie miał ochoty po prostu spinningować, chociaż mógł, zaznaczam. Słuchajcie, odmarzło troszeczkę, na razie tutaj stanęliśmy przy trójce. Jak widzicie, dalej jest lód, ale tam, gdzie idziemy, jedynka jest odmarznięta. No ale są cztery osoby, zobaczymy, może się uda porzucać. Yy, no i co? Zmieniamy cel wyprawy na punkt pierwszy, <laughs> czyli pstrąg, nie? Może się dzisiaj uda. Wy zobaczycie ten film taki łączony, już nie będę co chwilę nagrywał tych rozpoczęć, zakończeń i tak dalej, tylko jednociurkiem. Jest osiem było na plusie chyba stopni, nie? W samochodzie. Także cieplej zdecydowanie, mam kurtkę rozpiętą. No, dwie, trzy godzinki myślę, że porzucamy, także trzymajcie kciuki, żeby się w końcu udało.
Tak wygląda łowisko w dniu dzisiejszym. Ta część jest odmarznięta, jak widzicie. Tutaj jest kawalątek za tym drzewem. I to by było na tyle, nie? E, tu już jest lód. Proszę bardzo, tutaj też lód. Dosłownie przy tym tylko mnichu jest odmarznięte. No porzucaliśmy już trochę z chłopakami. Zmieniają. Teraz dziś obrotówki się nie sprawdzają. Łowimy na przeróżne przynęty.
To będzie za dużo, no nie?
E, właśnie dobre, bardzo dobre. Jakbyś to założył. To tą główkę wziąłeś?
Taką, no.
A właśnie, od razu wam przy okazji pokażę, moi drodzy widzowie, dostałem w prezencie. Pamiętacie, jak byłem na Batorówce, to zachwycałem się takimi główkami Romka, które miał w swoim pudełku. I uwierzcie lub nie, dostałem w prezencie. Zobaczcie, tutaj macie, to jest też rękodzielnik. Ja wszystkich rękodzielników wspieram i promuję, także cenię sobie takie, od, po jakimś czasie dopiero to zrozumiałem, jakie to jest <laughs> wspaniałe, że aż szkoda mi niektórych rzeczy zakładać, no nie? Koguty A G, zobaczcie, takie główki, taki zestaw takich główek dostałem, przepięknych, no na pstrąga to myślę, że idealnie.
To tak wyłowi?
Ekstra po prostu, Miko. Ja wiem, że ta guma jest troszeczkę za mała, ale mówię Mikołaj, załóż jak najmniejszą, no nie? Spróbuj. I to jeszcze żółta w, w kolorze kukurydzy. Super, będę naprawdę używał tych główek, to będę wam jeszcze nie raz o nich wspominał. Pierwszy raz widzicie jeszcze z pudełka, z paczkomatu nie wyciągnąłem. Bardzo mi się podobają. Czy są łowne, to się przekonacie. A czy są ostre? Są cholernie ostre. To już sam się przekonałem u Romka w pudełku. Tyle w kwestii na co łowimy. Przynęty wam mogę pokazać w sumie też, nie? Bo no Mikołaj teraz akurat gumę założył. Mamy miks, naprawdę totalny miks przynęt. Małe przynęty, duże obrotówki, woblery. Różowa, przed chwilą ta różowa była w akcji. Dżownice, różowe robaki. Nawet powiem wam, że nie pamiętam, które są jakiego producenta. Te już dawno dostałem. One słabo pracują, ale spróbuję. A to ogonek widzę ucięty. Ale to na pewno pudełko przycięło, a nie ryba. Tak mi się coś wydaje. Ale to nie ma co wyrzucać, jeszcze się główka przyda. Co my tu mamy? Woblery na Wisłę to nie będziemy używać takich dużych przynęt dzisiaj. Też nie, chociaż tych woblerów można spróbować założyć. Przepraszam was, że musicie się z tym bałaganem, że to lekko nazwę, tutaj zmierzać, to dzięki moim dzieciom. Ale to niedługo się skończy, bo ich wyprowadzę po prostu i każdy będzie miał swoje. Nie no, masakra. Już mi się po prostu odechciewa na to patrzeć. Dobra, łowię. Może być ci ciężko rzucać taką lekką przynętą.
Nie.
Maciek, widzicie, też małą założył. Schodzimy w dół. Ryby po prostu nie biorą. Maciek ma tak, o tyle plusa, że nie ma y, założonego wolframu. Ani jakiegoś tam żadnego fluorokarbonu. Po prostu nie ma tego przyponu szczupakowego. A na tych wędkach, które my łowimy, są, bo to są wędki typowo szczupakowe. Nawet nie chcę tego ściągać. O, popatrz, pokaż, pracuje. Ale musisz podrygać, podrygiwać, widzisz? Oraz tak teraz pracuje. A spróbuj trochę szybciej. O, a to się zaplątał wtedy. Nie no, ekstra to wygląda. Ech, no rzucaj Miki i tyle, nie? Próbuj troszkę wolniej. Myślę, że chłopakom wisienki wypadną. Czego naprawdę z całego serca obu życzę. Musi się w końcu udać. Tam już z drugiego brzegu też było więcej osób, ale poszli. Jak będziemy wracać, jeszcze na pewno tam zaglądniemy. Tam jest większe prawdopodobieństwo złowienia, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? A poza tym nikogo nie ma, także najpiękniejszy okres na Rzemieniu. Rzemień, jak wiecie, to jedno z piękniejszych, z dwóch nawet lub z trzech jedynych możliwych dla mnie do przyjęcia, zaakceptowanych w zarządzaniu przez Okręg Rzeszowski i bardzo oblegane w lecie i nie tylko w lecie. No teraz ludzie sobie siana dali, no bo wiadomo, ale my łowimy z chłopakami, bo chcemy tak spędzić ten czas. Ech, no życzę wszystkim, żeby więcej takich wód było, nie? No i zobaczymy. Jeszcze dużo przed nami, ale na tym filmie nie, nie będę, że tak powiem, poruszał wszystkich tematów naraz. Dziubnęło?
Mhm, teraz mocno.
Chłopaki teraz wrócili do klasyki, czyli obrotówki. Ja zresztą też. Przeszliśmy na tą drugą stronę, bo się luzik zrobił. Stachu tutaj postawił jeszcze jedną wędkę na swoją, na spławik. O, tam jest, na wodzie. I próbujemy, no nie? A co? Jutro tutaj będzie impreza. Jutro tutaj spotykamy się, ale to już osobny film wam zrobię, bo to już będzie tak wszystko wybełtane. Będziemy robić grilla, będą kiełbasy, będzie podsumowanie roku, będzie Stachu, będzie Marek, będzie Jacek, Marek prawdopodobnie drugi, kto tam jeszcze? Marcin, ja chłopaków, ty wy też jedziecie ze mną, Miko?
No.
Także słuchajcie, no ten film chciałbym wam osobno zrobić i taką miłą wisienką na torcie tego filmu z tych już dwóch albo trzech dni, już nie pamiętam ile tu już próbowaliśmy łowisk ogarnąć. Eee, fajną tą wisienką by był pstrąg, jakby się udało go zrobić, albo okoń, cokolwiek, nie? Jeszcze nie jedziemy, jeszcze łowimy, tylko ja sobie już tak muszę to wszystko w głowie poukładać, bo jak już naprawdę dzisiaj jechałem na ryby, to myślę, aha, za rozpoczęcie wam nagram jakieś coś, dwa słowa wstępu, ale myślę, kurczę, przecież jest nagrany materiał, bo już to nagrałem, tylko w poprzednim tygodniu, no nie? Jak się nie udało nic złowić. Tak jest, teraz po prostu jest taka aura, pogoda, też wam to pokażę, żebyście się nie załamywali, jak chodzicie na ryby, to wiedzcie, że to, że nie biorą, to jest spoko, okej, nie?
To akurat nie ma co narzekać na P Z W, bo tu jest zadbane łowisko P Z W, tutaj ryby są, po prostu nie biorą. Jest taka aura, jaka jest, też łowić można nie wszędzie. Próbujemy, łowimy, jedziemy dalej. Nic dzisiaj z tego nie będzie.
Nie ma. Ciśnienie się zmieniło i ryba po prostu nie bierze.
Oby jutro, nie? Był lepszy dzień.
No jutro może różnie to bywa. No, człowiek się nieraz nie spodziewa, przyjdziesz, co byś nie rzucił, jest. A najlepsze będziesz rzucał coś i jest teraz ryba, bo ona teraz, każda ryba jest teraz, proszę ciebie, że ona już nie, nie żeruje, nie? Tylko te drapieżniki jeszcze trochę chodzą, to, to jeszcze drapieżnik może i, i pstrąg też, ale, ale takie branie jak są na przykład, to takie delikatniutkie, tylko trzeba go wyczuć, że aż całkiem spławik pod wodę pójdzie dobrze, to dopiero go weźmiesz, zatniesz.
Mhm.
A tak on ci będzie prowadził, prowadził, ty przecinasz, on buzię otworzy i zero. Ale każda ryba ma też swoje szanse, żeby uciekać.
Dokładnie. No i co? Kolejny raz pudło. No nie udało się, chociaż naprawdę, wierzcie mi, z ręką na sercu, wszyscy bardzo chcieliśmy coś złowić, no ale się po prostu nie udało. Może nie ten dzień. Stachu tu z nami jest gospodarz, mówi, że no nie ten dzień, dzisiaj typowo nie ten dzień na ryby. Kolejny raz się nam po prostu nie udało. Może jutro będzie lepszy dzień, ale nie, y, zrobię wam już osobny film, bo nie chcę tak, jednego takiego filmu. Jutro myślę, że na pewno już wisienki wypadną, bo będziemy łowić na spławik. Będzie dużo osób, więc na pewno ryba będzie. A ten wam pokażę to jako nasze po prostu zmagania z podbojem, z próbą jednak złowienia tej ryby i trudno. Takie wypady są, zwłaszcza, że mówię, to jest trudnie z jednego dnia, także myślę, że wam wystarczy. Docencie, że mimo tego, że jest lipa totalna, nagrywam to, staram się, zostawcie łapkę w górę, osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach, a nowy film mam nadzieję, że już rybny w każdy piątek o dziewiętnastej, bo w piątek o dziewiętnastej zaczyna się weekend w obozie łowca. Ostatni raz z Rzemienia, ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.